Witaj w podróży przez 64. klucz genowy. Zorza. Ten klucz prowadzi od cienia dezorientacji i konfuzji przez dar wyobraźni do siddhi iluminacji i jest ostatnim z 64 kluczy genowych. Domyka je wszystkie i zawiera tajemnicę wewnętrznego światła. Ale czym w takim razie jest cień tego klucza? Cień dezorientacji, cień konfuzji. Usiądź wygodnie. Odnajdź swoją stabilność, swój spokój. Poczuj swój kręgosłup. Poczuj moc swojego kręgosłupa. Możesz wyobrazić sobie wszystkie jego kręgi, od pierwszego u podstawy kręgosłupa, aż po kolei do czubka głowy, do kręgu atlasu, który trzyma Twoją głowę. Twój kręgosłup to Twoje centrum, Twój rdzeń. Poczuj w tym swoją stabilność. Poczuj stabilność w sobie. Poczuj, że cokolwiek się nie dzieje w Twoim ciele, to Twój kręgosłup i tak zawsze Cię trzyma. Kręgosłup każdego człowieka to magia. Jesteśmy jedynym gatunkiem na Ziemi, który osiągnął wyprostowaną pozycję. I to jest moc naszego kręgosłupa. I często mówi się o kręgosłupie jako kręgosłupie moralnym, bo on nas trzyma. I 64. klucz w swoim cieniu i w Twoim darze jest to pamiętanie o tym swoim centrum. Prowadzi nas przez cień, który jest chaosem żywiołów.
I tak naprawdę żaden cień ze swojej natury nie jest zły. Jest on po prostu surowym materiałem dla wyższych pól świadomości. Dopiero kiedy staramy się ogarnąć go umysłem, nazwać, zrozumieć, zaczynamy być zdezorientowani. Bo tak naprawdę cień jest rodzajem pierwotnego wirowania, takiego, które poprzedzało także narodziny wszechświata. Starożytni alchemicy nazywali ten stan masa konfusa, chaosem elementów. I tym właśnie jest konfuzja. To jest stan, w którym nie ma ładu, porządku ani struktury. I jednocześnie to jest taki stan, który zawiera w sobie wszystkie możliwe potencjały. Poczuj swoje ciało. Każda komórka teraz w nim drży. W każdej tętni życie. Gdybyśmy chcieli pojąć umysłem wszystko, co się zadziewa w naszym ciele, bez naszego świadomego udziału, możliwe, że zwariowalibyśmy. Więc zobacz, że potrafisz być wolny od myślenia i chęci zrozumienia tego wszystkiego, co podświadomie dzieje się w tobie, w twoim ciele. I potrafisz po prostu być ze swoim ciałem. Że nie musisz go zrozumieć w każdej chwili. I zobacz, jakby to było zobaczyć świat dookoła ciebie jako duże ciało. Ciało świadomości.
gdzie w każdym kawałku, w każdym miejscu też tętni życie. I możemy tego nie rozumieć. I wręcz kiedy chcemy zrozumieć różne prawa i mechanizmy, to często wpadamy w konfuzję, w pomieszanie. Ale kiedy umysł przestaje myśleć, przestaje chcieć nazwać, zamieszanie się kończy, pojawia się spokój. Ten klucz ma dwie natury. Jedną naturę naśladującą w swoim cieniu, a drugą naturę, która mówi o zmęczeniu w swoim cieniu. Natura naśladująca to chęć poradzenia sobie z niezrozumieniem świata poprzez naśladowanie wszystkich innych. Ale w tym ruchu brakuje nam oryginalności. Naśladowanie jest sposobem na poradzenie sobie z lękiem przed życiem. Druga natura tego cienia, natura reaktywna, nie radzi sobie ze stłumionymi uczuciami. Widzi, że ten świat jest trudny do zrozumienia. Widzi ból tego świata, na wiele rzeczy się nie zgadza i staje się sama w sobie ofiarą gniewu wobec status quo, wobec systemów, wobec praw. Ale to jest wyczerpujące i to męczy. Więc poczuj swoje ciało i odnajdź w nim spokój. Zobacz, czy głowa jest w stanie wylądować do ciała i do serca. Poczuj, gdzie twoje ciało jest zmęczone.
I swoim oddechem wyślij tam odprężenie. Masz prawo być zmęczony. Możesz wiele rzeczy w tym świecie nie rozumieć. Wielu rzeczy nie rozumieć w swoim życiu. Ale ten klucz genowy mówi, że istnieje tylko jedna droga wyjścia z konfuzji. Tylko jedna. Po prostu z nią usiąść i być. Nie chcieć jej zmienić, nie chcieć jej zrozumieć. Po prostu ją poczuć. Może nawet poczuć ból, który jest pod nią. Poczuć swoje niezrozumienie i nie szukać odpowiedzi. Odnaleźć zaufanie w swoim sercu do tego, że ten stan jest jak stan wielkiej kreacji we wszechświecie. I w pewnym momencie sam znajduje ukryte wzorce harmonii. I kiedy potrafisz być ze swoim zdezorientowaniem, nie oceniać siebie za to, nie oceniać się, że nie wiesz, nie rozumiesz. Po prostu z tym być. Czuć. To zadziewa się magia. Bo powoli zaczynasz przechodzić do daru tego klucza. I darem tego klucza jest wyobraźnia. Jest sztuka życia. Nie musisz pozbywać się bólu i niezgody, którą czujesz. Ten klucz jest wielkim kluczem kreacji. Może się przejawiać w swoim darze przez różne formy sztuki. Pisanie, śpiewanie, ruch i wiele, wiele innych. Bo te formy kreacji chcą dać wyraz bólowi, który czujemy w środku, niezrozumieniu.
Kreacja i sztuka są poddaniem się duchowi i prowadzą nas do zrozumienia poza słowami, do poczucia. Więc kiedy jesteś w stanie pomieszania, konfuzji, jakiej kreacji intuicyjnie możesz się poddać? A koniec końców ten dar, kiedy podążamy za różnymi impulsami kreacji w nas, z czasem prowadzi nas do naszej oryginalności. Kiedy pozwolisz temu swojemu pomieszaniu wyrazić się poprzez proces artystyczny, zobaczysz alchemię życia. I poprzez proces artystyczny zaczynasz widzieć inaczej. Łączysz wewnętrzne widzenie z tym, co materialne. Na poziomie siddhicznym ten klucz genowy nazywa się iluminacja. Mówi się, że to oświecona poezja. Jest wyobraźnią bez ego. To klucz, który nie ma potrzeby rozumienia. Czyta poza słowami, pomiędzy, w ciszy, przeczy logice umysłu. Ta oświecona poezja może działać jak koan, jak nierozwiązywalny paradoks, który używają mistrzowie zen.
które jeśli umysł chce kontemplować, potrzebuje się po prostu poddać. 64. klucz genowy jest bardzo połączony ze ścieżką tantry. I jest formą spontanicznej nauki poprzez życie. Nauki, w której po chwilach pomieszania i poprzez odpuszczenie chęci zrozumienia przychodzą chwile nagłych przebłysków, nagłych impulsów. Ten 64. klucz jest ścieżką duszy poetyckiej, tej, którą kocha dzikość, spontaniczność, paradoks, niepewność chwili. I dlatego w tym stanie Siddhi wszystko staje się boskie, takie jakie jest. Nie ma identyfikowania się z myślami. Być oświeconym przez to Siddhi oznacza pozostać pustym, jednocześnie będąc nieustannie zalewanym tęczowymi kolorami wewnętrznej aury. Być podestem dla wyobraźni samego wszechświata. Poczuj, przypomnij sobie momenty najgłębszej wyobraźni w swoim życiu, które przychodziły spontanicznie. Te momenty, w których nagle przychodziło zrozumienie, przychodził impuls. To są te momenty tego klucza i one się pojawiają po odpuszczeniu. Po odpuszczeniu chęci zrozumienia.
W momentach, w których potrafimy i pozwalamy sobie w pełni połączyć się z tym, co czujemy, z bólem, który czujemy, z pomieszaniem, które czujemy, bez chęci zmienienia tego. I pozwalamy temu być tak długo, by mogło odnaleźć swój nowy, oryginalny rytm kreacji w tym świecie. Życzę Ci przepięknego czasu z 64. kluczem w sobie i przepięknego ruchu własnej, oryginalnej kreacji.